Fandorin, który znowu przestał się jąkać, wyrzucał z siebie szybkie, urywane zdania. Pomógł oniemiałej Warii wsiąść na gniadosza, wyszarpnął strzelbę z przytroczonego do siodła futerału, po czym oboje pognali cwałem. Zdobyczny koń od razu wyrwał się naprzód, a Waria skuliła się w obawie, że zaraz z niego spadnie. W uszach jej świszczało. Lewa noga nieszczęśliwie wyskoczyła ze zbyt długiego strzemienia. Za plecami huczały salwy, coś ciężkiego boleśnie uderzało ją w prawe biodro. Waria mimowoli spojrzała w dół i zobaczyła tańczącą, centkowaną głowę i ze zdławionym krzykiem wypuściła wodze, czego w żadnym wypadku nie należało robić. W następnej chwili wyleciała z siodła, zatoczyła w powietrzu łuk i pacnęła na coś zielonego, miękkiego, trzeszczącego, na przydrożny krzak. Nieźle byłoby teraz stracić przytomność, ale jakoś się nie udało. Siedziała na trawie, trzymając się za podrapany policzek, a wokół chwiały się połamane gałązki. Na drodze tymczasem działy się rzeczy następujące. Fandorin okładał kolbą nieszczęsną kobyłę, która starała się jak mogła, wyrzucając naprzód kościste nogi. Zbliżał się do krzewu, gdzie siedziała ogłuszona upadkiem Waria. A jakieś 100 metrów z tyłu, strzelając co chwila, gnała sfora prześladowców. Było ich co najmniej 10. Nagle siwa kobyła zmyliła krok, żałośnie targnęła łbem, zaczęła się pochylać na bok, aż w końcu płynnie upadła, przygniatając jeźdźcowi nogę. Waria jęknęła. Fandorin jakoś wylazł spod usiłującej się podnieść szkapy i całkiem się wyprostował. Obejrzał się na Warię i zaczął mierzyć do baszybuzuków. Ze strzałem się nie śpieszył, celował uważnie, a jego poza budziła tyle respektu, że żaden z rozbójników nie palił się do tego, żeby zginąć jako pierwszy. Oddział zjechał z drogi na łąkę i rozproszył się, okrążając uciekinierów półkolem. Wystrzały ucichły, a Waria domyśliła się, że chcą ich wziąć żywcem. Fandorin cofał się drogą, kierując strzelbę to na jednego jeźdźca, to na drugiego. Odległość zwolna się zmniejszała.